Dzień dobry, witajcie w poniedziałek. Ja jestem w trakcie nakładania make-upu i oglądam sobie, zatrzymałam, żeby głos nie przeszkadzał, garderobę jednej z brytyjskich youtuberek. Strasznie mi się podobają oczywiście wszystkie garderoby robione na wymiar i oczywiście widzę, że w Anglii w ogóle to jest popularne, że robią garderoby właśnie tak jak ja zrobiłam w pomieszczeniu nad garażem. I w sumie nie wiem, czy to dlatego tak jak u nas, bo po prostu to pomieszczenie nie jest zbytnio dogrzane, tak jak pozostałe pomieszczenia, ale <laughs> po prostu te wszystkie szafy no, wyglądają mega podobnie, ale no piękna garderoba, a ja słuchajcie, chyba się z Wami nie dzieliłam, byłam teraz u tapicera i kończę, zamówiłam w końcu takie już ostateczne szlify do garderoby, więc mam nadzieję, że za kilka tygodni to będzie gotowe i będę mogła zrobić taki prawdziwy room tour, również tak jak Josie tutaj, tylko że ona ma jeszcze na razie pustą tą szafę, ale ja tak chciałabym, w sumie czekam tak do końca, aż wszystko będzie gotowe, aż wszystko będzie super powykańczane i wtedy chciałabym zrobić ten room tour, ale chyba nie ma sensu, bo mi się wydaje, że jednak tak jak w domu i w każdym pomieszczeniu, on nigdy nie będzie gotowy, zawsze jest coś do zrobienia. Także słuchajcie, nie, ja tutaj chyba muszę Was postawić i muszę wykończyć swój make-up, bo widzę, że wyglądam jak panda. Tutaj mam jakieś jaśniejsze pod oczami. <laughs> Tutaj ciemniejsze, ale słuchajcie, w ogóle jest poniedziałek, przepiękne słońce, wróciły w ogóle upały i mają być przez 3 albo 4 dni takie po 27, po 28 stopni, w ogóle szok totalny, bo wszyscy już przygotowani na jesień, sweterki powyciągane, większość tych letnich rzeczy pochowane, ale bardzo się cieszę, także dzisiaj przebiorę się z tego czarnego topu. Tak by the way, to jest również ten top z H&M-u, z guziczkami. Zamówiłam sobie taki biały i czarny. A w weekend świętowaliśmy moje urodziny i byliśmy w takim koktajl barze, który się nazywa 17 Schodów w Szczecinie. Ja często o nim słyszałam, już wiele osób mi o nim mówiło, że świetne drinki, fajne miejsce, tak żeby po prostu spędzić mile czas. I faktycznie, słuchajcie, świetne, więc jeżeli szukacie w Szczecinie takiego koktajl baru, to 17 Schodów jest ekstra, on się znajduje na Starym Nowym Mieście. Finezyjne drinki, w ogóle kelner to tak się znał, tak nam doradził. W sumie bardzo, w sumie te wszystkie drinki to są ich autorskie, słuchajcie. Ja tak nie mogłam się zdecydować. Powiedziałam sobie, jakie mam preferencje co do smaków i w sumie kelner zaproponował mi całkowicie coś innego, czego nie ma w ogóle w karcie, na bazie smaków, które ja lubię i w ogóle powiedział mi historię, w ogóle jak ten drink się nazywa, skąd się wzięła w ogóle jego nazwa. No naprawdę widać, że pracują tam ludzie, którzy wykonują ten zawód z pasją, którzy się na tym znają, także naprawdę mega fajnie, mega Wam polecam. Także posiedzieliśmy trochę w tych 17 schodach, a potem poszliśmy do lokalu.
Później poszliśmy do Holiday i słuchajcie, posiedzieliśmy tam chyba do pierwszej, drugiej, naprawdę było fantastycznie, a później w ogóle jak się okazało, ale luzik, nie musieliśmy wracać tutaj do nas, do domu, tylko w mieszkanku się zatrzymaliśmy, w centrum, to po prostu rzut beretem wszędzie blisko, więc zupełnie takie życie w mieście inaczej się toczy, aniżeli tutaj na wsi. To jest niesamowite, jak to po prostu... Jaka jest różnica, ale spędziliśmy naprawdę świetnie czas. Później nad ranem wstaliśmy, jeszcze dokończyliśmy skręcanie mebli, no ale było całkiem fajnie, naprawdę weekend bardzo udany. Wybaczcie, musiałam przerwać, bo kurier podjechał i między innymi przywiózł mi taką paczkę i tak sobie domyślam się, co to jest. Tak, to jest książka, którą dostałam od koleżanki na urodziny. Nowa książka Kasi Nosowskiej. Powrót z Bambuko. Fajnie wydana, piękne ilustracje, zobaczcie, jaka w ogóle piękna okładka. Także bardzo się cieszę, dziękuję ślicznie, z chęcią przeczytam książkę Nosowskiej, chociaż tej pierwszej nie czytałam. A dla tych, którzy nie wiedzą, Kasia Nosowska jest szczecinianką, także z chęcią przeczytam tą książkę, dam wam znać, czy mi się podobała. Dziękuję ślicznie, Ewelinko, za piękny prezent, jeżeli nas oglądasz. A ja teraz, słuchajcie, dokończę swój make-up, wyszykuję jakąś stylizację na dzisiaj, bo naprawdę jest mega ciepło. No i lato wróciło pełną gębą, słuchajcie. Także ja wygrzebałam z szafy swój kombinezon z H&M i nie wiem, słuchajcie, czy ja go kupowałam w tym <laughs> roku, czy w zeszłym roku, no ale generalnie jest to H&M, jest to drugi taki kombinezon. Mam jeszcze taki beżowy w stylu safari, też go bardzo lubię. Także wydaje mi się, że on akurat się tak fajnie wpasowuje, jest delikatnie w takie jesienne kolory, taka ciemna zieleń, butelkowa, nie wiem, czy to jest khaki, czy to jest taka ciemna butelka, coś tak pomiędzy, ale bardzo się fajnie w tym kombinezonie czuję, bo uważam, że on taki jest niezbyt casualowy, ale też nieelegancki, coś takiego pomiędzy, więc dobrze się w nim czuję i słuchajcie, powróciły klapeczki, do tego dobrałam pochette Métis, która tak fajnie z tą zielenią gra, tutaj ten ciemnobrązowy i te skórzane elementy fajnie tak podkręcają w ogóle ten kolor zielony i lubię w ogóle takie zestawienie, także tak wygląda moja stylizacja, make-up gotowy, oczywiście klasycznie, natomiast na ustach to po prostu mam obsesję na punkcie ostatnio tej szminki w kolorze Fluff, bo po prostu jest to idealny nudziak i nie muszę nic łączyć, nie muszę nic kombinować. Słuchajcie, nawet ostatnio po prostu konturówki nie nakładam, tylko biorę tą szminkę i jest po prostu świetnie. Bardzo się cieszę z tej pogody, torebka jest, fiza biorę i słuchajcie, uciekam, żeby po prostu zdążyć, bo są straszne korki w Szczecinie, cały Szczecin jest zakorkowany i kiedy ja tam mam po prostu jechać, to dostaję białej gorączki. No ale cóż, trudno. <laughs> Przyjechałam dzisiaj do Enklawy Institute i stwierdziłam, że skorzystam z okazji, ponieważ raz na miesiąc przyjeżdża tutaj doktor medycyny estetycznej Mariusz Borkowski i po prostu słyszałam, że tak ciężko się dostać, że oczywiście terminy są zawsze zabukowane, więc dzisiaj znalazło się małe okienko, więc ja wskakuję i chciałabym się dowiedzieć, jaki doktor zaleca dla mnie zabieg na jesień, bo nie ukrywam, że chciałabym zacząć korzystać właśnie z dobrodziejstw medycyny estetycznej, także zobaczymy, nie mogę się doczekać.
Medycyna estetyczna jest skierowana do pacjentów, którzy chcą tę zmianę zrobić, czyli zmienić swój tryb życia, troszeczkę się odchudzić, jeżeli tego potrzebują, więcej uprawiać sportów i w wyniku tego dokonać pewnej zmiany, która potem ta medycyna estetyczna ewentualnie podkreśli. W przypadku osób o takim wyglądzie jak Ty, ale też osób, które chcą skórę swoją fajnie zregenerować, polecamy gałąź medycyny estetycznej, która się nazywa medycyna regeneracyjna. Polega ona na tym, że staramy się aktywować naturalne czynniki, które występują w naszej skórze, w naszym organizmie, tak aby maksymalizować efekt poprzez aktywację właśnie tych wewnętrznych naszych czynników. W przypadku zabiegów medycyny regeneracyjnej one są raczej polecane osób powyżej 30 roku życia, dlatego że pozwalają one zachować ten naturalny wygląd maksymalnie długo, czyli działamy prewencyjnie. Przykładem na przykład tego zabiegu, który Tobie bym zaproponował po wakacjach. Zabieg polega na pobraniu krwi, wykonuję to pobranie krwi osobiście, następnie odwirowywanie krwi, pozyskanie osocza, a w tych osoczu znajdują się właśnie takie magiczne komórki CD34+. Urządzenie, w którym wykonuję tą separację, jest opatentowanym włoskim sprzętem. Podawane jest osocze tradycyjnie mezoterapią, plus dodatkowo jest ono podgrzewane i uzyskiwany żel podawany jest do skóry, także uwalnia on te czynniki wzrostu przez kilka dni jeszcze po zabiegu, dając niesamowite efekty regeneracyjne.
Jestem właśnie po konsultacji. Bardzo się cieszę, że doktor znalazł dla mnie czas. No, powiem Wam szczerze, że z chęcią skorzystam z jakiegoś zabiegu i właśnie takiego osocza, bo często mi koleżanki o nim mówiły, że w ogóle świetnie działa, więc ja jestem naprawdę bardzo ciekawa i może się zdecyduję. Także no dzisiaj po prostu w lato wróciło, więc myślę sobie, że tak w październiku chętnie jakiś taki zabieg medycyny estetycznej wykonam. I właśnie może to osocze, albo jeszcze mezoterapii mi doktor też wspominał, także no zastanowię się, ale na pewno będę chciała Z takiego zabiegu skorzystać, bo lata lecą. Dzień dobry, witajcie, tak stało się, jestem dzisiaj oficjalnie o rok starsza, jestem 34-letnią kobietą. Powiem szczerze, że kompletnie nie czuję tego, że są moje urodziny, oprócz tego, że dostaję jakieś wiadomości co chwilę na telefon albo ktoś dzwoni, bo po prostu od rana siedzę przy komputerze, tutaj montuję vloga, ogarniam kalendarz, jakieś spotkania po prostu rozplanowujemy, szykujemy jutro duże szkolenie, więc do tego też się muszę przygotować, no i po prostu wiecie, dzień jak co dzień, a jeszcze dodatkowo dzisiaj po prostu muszę wieczorem pędzić na zebranie z rodzicami, więc żadnej frajdy, ale mam nadzieję, że wieczorem spędzimy jakoś mile z mężem dzień, bo mówię, po prostu od rana w biegu, nawet nie zdążyłam nic przekąsić, idę sobie zaraz pokroję melona, bo sobie przypomniałam, że mam w lodówce. Wczoraj kupiłam melona, bo widziałam, koleżanka napisała, chyba na Facebooku albo gdzieś, że to jest idealny moment, najlepszy moment na melony, że to jest ich sezon teraz. I słuchajcie, kupiłam tego melona Cantaloupe i po prostu jest obłędny, pyszny, słodziutki. Wczoraj zjadłam połowę, teraz wyjęłam sobie z lodówki, żeby on się troszeczkę ogrzał, żeby miał tą temperaturę pokojową, bo ja nie lubię owoców prosto z lodówki. I sobie zaraz skroję i mam raptem niecałą godzinę do tego, żeby pojechać po dzieciaki. Vlog się dodaje, ale coś kurczę długo, coś nie chce mi się dodać, więc muszę jeszcze przygotować miniaturki, opisy, trochę mi to czasu zejdzie, więc mam nadzieję, że się wyrobię. I jeżeli chodzi o prezent, to słuchajcie, ja od dłuższego czasu, tak jak Wam mówiłam, zbieram sobie na torebkę Chanel i myślałam sobie, że w tym roku sobie ją kupię. Natomiast stwierdziłam, że to jeszcze nie jest ten moment, że chciałabym zainwestować w siebie. I wiecie co? Przyszedł przed chwilą mój prezent urodzinowy. W sumie nie spodziewałam się, że to dzisiaj akurat nastąpi, bo został zamówiony już kilka dni temu. A jeżeli chodzi o moją stylizację na dziś, to nie przygotowałam w sumie nic nowego, nic strojnego, bo stwierdziłam, że skoro idę na zebranie, to muszę jakoś wyglądać, więc założyłam po prostu koszulę w kolorze khaki i do tego mam te krótkie spodenki z wysokim stanem, białe. No bo pogoda po prostu dzisiaj, jak na specjalne życzenie, tutaj właśnie Weronika mi dzisiaj napisała, że specjalnie dla mnie jest piękna letnia pogoda, bo wie, że przeżywałam i rozpaczałam to, że <laughs> lato się kończy. Także bardzo się cieszę, dziękuję ślicznie za tą pogodę. Mam nadzieję, że jeszcze po południu sobie wykorzystam z dzieciaczkami, skorzystamy, pobawimy się na ogrodzie, no i będziemy się wspólnie cieszyć z tych ostatnich podrygów lata.
Dzień dobry, witajcie, mamy kolejny dzień. Wczoraj były moje urodziny i spędziliśmy je tak fajnie, tak sympatycznie w rodzinnym gronie, z dziećmi, z mężem. Dostałam przepiękny bukiet kwiatów, którym właśnie muszę się zająć, bo włożyłam go tylko do wazonu tak na szybkiego i nawet nie przycięłam i po prostu jest zbyt długi, więc trzeba go będzie uformować. Więc ja teraz zajmę się swoimi kwiatami i się zastanawiam, czy zostawić je w tym wazonie, czy może wykorzystam w końcu ten piękny dzbanek, bo mam go od Pretty Home i tak właśnie planowałam wsadzić tutaj kwiaty, no ale w związku z tym, że on jest taki duży, nie miałam odpowiednich. Ten może okazać się dzisiaj idealny, słuchajcie. Zaraz zobaczymy. Tak o sobie go przymierzę. Nie wiem, czy nie będzie on zbyt duży. Chyba fajnie to będzie wyglądało. Więc troszkę skrócę. Piękne kwiaty, piękna wiązanka od męża z okazji urodzin. Wie, co najbardziej lubię? Biel, niebieski. No chyba niebieskich kwiatów dużo nie mieli, <laughs> więc są fioletowe, ale no taka tonacja kolorystyczna, którą ja bardzo lubię, także śliczny bukiecik. Skrócę trochę te kwiaty, poprzycinam je oczywiście pod kątem. Mam do tego moje nożyczki od Pretty Home, które są po prostu przepiękne, one są mega ostre, ale po prostu nie miałam ich do czego używać jeszcze wcześniej, więc teraz się sprawdzą. Przydałby się sekator w domu, ale mam tylko taki w ogrodzie, wiecie co, chyba myślę sobie, że chyba trzeba będzie kupić sekator taki do domu, właśnie wtedy, kiedy mam kwiaty do przycięcia, bo on wtedy jest taki najskuteczniejszy, ale te nożyczki dają radę całkiem fajnie. Bo to są raczej takie nożyczki, bym powiedziała, chyba do ziół. O, jest super. Pięknie będzie, pięknie. Zobaczcie, jak to wygląda. Wow, świetnie. Więc ja sobie to teraz sprzątnę. No i nożyczki dały radę, ale faktycznie pomyślę o tym, żeby... Nie wiem, jak będę w jakiejś Castoramie albo w Leroy, kupię po prostu taki mniejszy sekator. Ja osobiście lubię Gardenę i one mi się najbardziej sprawdzają te sprzęty. Fiskarsa też miałam, ale co do niektórych rzeczy. Miałam na przykład nożyczki do trawy i one jakoś mi nie podpasowały totalnie. Miałam jakiś sekator, ale te sekatory po prostu z Gardeny mi się sprawdzają najfajniej i myślę sobie, że chyba po prostu będę musiała w taki się zaopatrzyć. Tutaj właśnie do kuchni w momencie, kiedy przycinam kwiatki, a ja, tak jak chyba większość osób lubi po prostu świeże kwiaty, więc na pewno się przyda.
Chciałam ten bukiet postawić w jadalni, ale chyba, słuchajcie, tutaj fajniej wygląda. On jest taki duży, więc nie będzie przysłaniał nikomu twarzy, na przykład jak będziemy rozmawiać, bo ja mam stół okrągły, więc bukiet, no na przykład jak siadamy przy stole, to muszę po prostu zdejmować. Więc myślę sobie, że ten sobie tutaj chyba zostanie, bo pięknie wygląda. A te kwiatki na razie postawię sobie w salonie. Ten wazonik nie, dziękujemy mu. <laughs> Także cieszę się bardzo. Impreza urodzinowa była bardzo udana. Wczoraj urodziny też bardzo fajnie. Niestety dzisiaj po prostu obudziłam się z taką migreną. Dawno takiej migreny nie miałam, ale pewnie jest to spowodowane zmianą temperatury między innymi, bo wczoraj mieliśmy 30 stopni, a dzisiaj jest już 17. Nie jest tak zimno, ale jest wiatr i ja to zdecydowanie czuję, więc zaraz sobie będę musiała zrobić jakiegoś fiza, bo kawy nie chcę pić. Fiz może, mam nadzieję, że mi pomoże. Wzięłam tabletkę, bo już nie wytrzymałam, stwierdziłam, że muszę wziąć, bo ciężko, po prostu ciężko, także no nic. A dzisiaj postanowiłam się ładniej ubrać. Wczoraj się nie wystroiłam w swoje urodziny, bo w związku z tym zebraniem, które było, no ale ta sukienka wydaje mi się, że naprawdę jest bardzo fajna. Tak jak Wam mówiłam, ona po prostu leży na mnie jak ulał. Ja tutaj zamówiłam rozmiar 34, delikatnie tutaj mam jeszcze trochę luzu, więc nie czuję się też taka ograniczona, więc mam tu taką swobodę ruchu. No i fajna jest. I wydaje mi się, że właśnie teraz na taką pogodę przejściową, kiedy jest 17 stopni, pewnie doskoczy tak do 20, więc ewentualnie mogę coś narzucić na ramiona, ewentualnie jakiś sweterek, marynarkę, albo na przykład jakiś szal, ale tak po domu to jest też po prostu idealnie. Nie będzie mi zimno, nie jest gorąco, ale wydaje mi się, że na przykład do tego jakiś prochowiec albo płaszczyk i super stylizacja właśnie, czy to na jesień, czy to nawet zimą będzie można tą sukienkę nosić, więc jeżeli ona jest jeszcze dostępna, to ja Wam podlinkuję ją, bo naprawdę jest super, bardzo mi się podoba. No i kolor po prostu ekstra. Aha, ja tak gadam, gadam, pięknie kwiaty zrobiłam, ale nie dałam im wody. No. Jeżeli chodzi o moje takie patenty, co zrobić, żeby kwiaty dłużej stały w wazonie, no to przede wszystkim zmieniam wodę co 2 dni. Zmieniać wodę trzeba co 2 dni. I co wydaje mi się kluczowe, to słuchajcie, nie nalewać zbyt dużo wody. Po prostu lepiej, żeby te kwiaty miały mniej tej wody, one ją wypiły, aniżeli te łodygi po prostu mają gnić w tej wodzie. Więc po tych 2 dniach najlepiej po prostu opłukać te łodyżki pod zimną wodą i jeżeli widzimy, że są troszkę pozasychane te łodygi czy co, no to po prostu je przyciąć oczywiście pod kątem I wtedy taki bukiet powinien postać no minimum tydzień czasu, czasami nawet one stoją do 2 tygodni, ale to wszystko oczywiście zależy. Także ja po prostu staram się nie nalewać tak dużo wody na przykład dotąd, tylko nalewam tylko tyle i ewentualnie ją dolewam codziennie albo co drugi dzień. Oczywiście zależy od tego, ile rośliny wypiją, ale jeżeli będziemy się stosować do tych zasad, to naprawdę kwiaty postoją nam dłużej. No i tak to wygląda pięknie w tym dzbanuszku. Ten dzbanuszek również jest z Pretty Home, także strasznie mi się podobają te akcesoria właśnie do domu. Tutaj to są świeczniczki, które dostałam od Dębowa Manufaktura. Też fajnie, tak wydaje mi się, że tutaj pasują. Koszyczek wiklinowy jest z TK Maxx. Tutaj mam chlebek. Ja wiecie co, ostatnio po prostu go nie chowam do chlebaka. Tutaj przykrywam tylko ściereczką. No bo jest i tak cały czas w użyciu, ale mam wrażenie, że on po prostu, gdyby był gdzieś schowany, to może na przykład spleśnić, a tutaj sobie oddycha pod bawełnianą ściereczką, <laughs> więc na razie niech sobie leży. Także przed chwilą sobie zrobiłam śniadanko z wykorzystaniem tego chlebka i no oczywiście przepis znajdziecie w jednym z moich vlogów, bo jest to mój ulubiony przepis. Zobaczcie, chlebek wygląda w ten sposób. Na bazie mąki gryczanej. Przepyszny, zdrowy chleb i po nim się zdecydowanie najlepiej czuję. Także kwiatki prezentują się w ten sposób. Pięknie wyglądają w kuchni, a tamte kwiatki przyniosłam tutaj do jadalni i jest spoko. A ty co, pilnujesz? Dzień dobry kochani, witajcie. Słuchajcie, ostatnie 2 dni nie były łatwe, nie wiem co się stało, po prostu ścięło mnie z nóg, po prostu byłam nieprzytomna. Natomiast dzisiaj już czuję się lepiej i stwierdziłam, że sobie usiądziemy tutaj i pokażę Wam mój prezent, o którym mówiłam, że sobie go kupiłam wraz z mężem na spółę na urodziny. I w tym roku stwierdziłam, że chyba jednak odpuszczę sobie takie prezenty, o których wcześniej myślałam, że chciałabym mieć. Przełożyłam kupno mojej torebki Chanel, na którą zbieram już, tak jak wiecie, mówiłam Wam już od dawna, <laughs> zbieram na nią od dłuższego czasu, ale stwierdziłam, że to jeszcze nie jest ten moment, że w sumie ta torebka nie ucieknie i torebek mam sporo, więc nie potrzebuję kolejnej. Dlatego stwierdziłam, że w tym roku mój prezent będzie zupełnie inny od tych wszystkich i postanowiłam zainwestować w siebie, w swój rozwój. Dlatego przyszło tutaj kilka opakowań poważnego sprzętu, na którym, powiem Wam szczerze, jeszcze się zupełnie nie znam. Odpakowałam już, mogę Wam pokazać. Jest to mój nowy aparat Canon 90D i nowy obiektyw Sigma i to jest, słuchajcie, Sigma 18-35 1.8 FI, czy coś w tym stylu. Powiem Wam szczerze, na sprzętach, chociaż powinnam się znać, totalnie się nie znam, ale chciałabym tworzyć lepszej jakości filmy, lepszej jakości zdjęcia. Po prostu uważam, że to narzędzie mi bardzo będzie pomagało w pracy, więc stwierdziłam, że warto w coś takiego zainwestować.
Zainwestować w siebie, w swój rozwój, w rozwój swojego kanału i w rozwój tego, co po prostu robię. Mam nadzieję kręcić coraz to piękniejsze filmy przy pomocy tego sprzętu. Oczywiście zajmie to trochę czasu, zanim po prostu się nauczę tego wszystkiego. Tutaj mam jeszcze, słuchajcie, mikrofon, żeby dźwięk był też lepszy, żeby nie było słychać w tle moich <laughs> dzieci krzyczących. Także tutaj mam mikrofon Rode, to też taki już wzięłam lepszy. To jest mikrofon VideoMic Pro Plus. Wszystkie te sprzęty, jeżeli będziecie chcieli, to ja Wam podlinkuję w opisie filmu poniżej. Robiłam dość długo research, nie wiedziałam, na co się zdecydować i tak szukałam po zagranicznych youtuberach, którzy po prostu korzystają ze sprzętu i mają jakieś tam pojęcie. Ja powiem szczerze, że tego pojęcia zbytnio nie mam, bo ja cały czas używam tego swojego pierwszego aparatu Canon G7X i on po prostu jest rewelacyjny do vlogowania. Natomiast chciałabym tworzyć po prostu coraz to lepsze filmy, lepszej jakości. I oczywiście cały czas będę tego aparatu używała do vlogowania, bo on po prostu jest mały, wygodny i poręczny. Natomiast jak będę robiła takie inne filmy, takie bardziej instruktażowe, jakieś kampanie albo jakieś produktowe, to po prostu będę mogła wykorzystać już taki lepszy sprzęt. Także słuchajcie, bardzo się cieszę, odpakowałam go, pocykałam kilka fotek. Na razie się w tych opcjach gubię, muszę po prostu wejść chyba po prostu na YouTube'a i poszukać tutoriali, w jaki sposób po prostu go ustawiać. Oczywiście jest tutaj dużo funkcji, o których już słyszałam, no bo to też jest Canon i tak mniej więcej wiem, jak się nim posługiwać, ale jeszcze nie wiem, jak to robić profesjonalnie, więc daję sobie na to czas. Jeszcze nie doszło mi profesjonalne oświetlenie, które również chciałabym dokupić i stwierdziłam, że to w tym roku będzie mój prezent na urodziny. Mam nadzieję, że się nauczę z niego korzystać i że po prostu Wy również zobaczycie różnicę i będziecie czerpali większą przyjemność z filmów, które po prostu dla Was będę tworzyła. I nie tylko. Także dzisiejszy unboxing, no może to nie był unboxing, bo ja już słuchajcie, to wszystko odpakowałam, więc miałam oczywiście zaczekać z unboxingiem, ale wiecie co, nie mogłam się doczekać po prostu któregoś razu wieczorem. Odpakowałam to wszystko, zaczęłam cykać po prostu zdjęcia po pokoju i sprawdzać, po prostu szukać jakichś tam funkcji, więc myślę, że zrozumiecie. Nie jest to oczywiście typowy unboxing, nie pokazuję tutaj żadnej torebki, żadnych butów, chociaż nie ukrywam, że skusiłam się na jedne buty. Zamówiłam na Moliera przedwczoraj. Chyba tak, chyba przedwczoraj, więc jak przyjdą, to oczywiście Wam pokażę. To będzie taki malutki, mój malutki prezencik, który sobie jeszcze sprawiłam na urodziny. No ale to jest taki główny prezent. Wydaje mi się, że naprawdę to była dobra decyzja. Oczywiście, jeżeli tylko w końcu nauczę się z niego korzystać.
Bardzo jestem podekscytowana. A ja teraz, słuchajcie, mam do odzwonienia jeszcze swoich podopiecznych, bo jak wiecie, przeprowadzam ich przez program 30 dni do zdrowego życia. Idzie fantastycznie, więc bardzo się cieszę. Muszę sprawdzać i kontrolować, co się dzieje. Za oknem przepiękna pogoda. W weekend czeka mnie jeszcze jedna impreza urodzinowa, na którą zaprosiłam oczywiście najbliższą rodzinę. Planujemy jakiegoś może grilla albo ognisko. Planuję zrobić pizzę. No tak fajnie spędzić czas, będą dzieciaki, będą się bawić na ogrodzie, bo po prostu pogoda jeszcze na całe szczęście dopisuje, więc postaram się wykorzystać ją na maksa, żeby później móc dobrze wspominać te ostatnie dni lata. Także ja dziękuję serdecznie, że byliście ze mną w tym vlogu i oczywiście zapraszam do oglądania kolejnych. Widzimy się, mam nadzieję, w środę. Buziaki. Pa, pa!